No to lecimy z koksem, zobaczymy, jak pójdzie. O, i widzicie, teraz przyspiesza się level, jak ja tutaj lecę przy prawej stronie. I tak trzeba w tą grę grać. Jeszcze pamiętam, że to miałem ostatnio problem z tym tankowaniem. Zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Na dole mamy shielda, mamy energię. Właśnie ta energia nam się nie może skończyć, bo inaczej polecimy na dno. Te widzę tam do góry latają. No to nic mi nie robią, to lecimy. Niech se latają do góry. Nie będę się nimi przejmował. Zaraz będzie gdzieś to ładowanie. Pamiętam, że nawet nie mogłem rozpoznać, jak wygląda to ładowanie ostatnio, ale teraz już... O, teraz już wiem, że to jest to. To ładujemy i lecimy dalej. I zaraz będzie boss, którego też ostatnio nie zauważyłem. <laughs> Te bossy też są wielkie w tej grze. Teraz chyba będzie, nie? O, to jest boss. <laughs> I po bossie. <laughs> Ostatnio go nie zauważyłem. Karat, Karat, witaj. Ile za sub? 20 ile? 20 czy 29, bo nie widzę. Także no, gra nie należy do trudnych, jeżeli chodzi o Laser Gates. I wiadomo, jeżeli gracie na punkty, no to potem już jest coraz gorzej, coraz gorzej, jak w River Raid, nie? To wiadomo. Ale nam dzisiaj chodzi tylko o zapętlenie, żebyśmy odhaczyli sobie tą grę, że mamy zaliczone zapętlenie, bo mieliśmy ją na liście. Także wiecie, trzeba Trzeba chociaż raz zapętlić, żeby było. Bo tutaj wszystkie gry, które ogrywaliśmy z listy, to musimy mieć zaliczone. Dobra. O, kurde. No, trochę mi tam zeszło energii. Wiecie, nie można tutaj skupienia za bardzo się też rozluźniać, ale tutaj nie ma problemu z tą grą, z tego co widziałem już ostatnio. I znowu boss. <laughs> Znowu ten boss, ja do końca nie wiem, o co chodzi z tymi bossami, że one padają po prostu po dwóch strzałach, czy tam trzech. <laughs> No ale dobra. No wiesz, u nas będzie mało raczej, nie? SNES-a to raczej będzie, nie wiem, czy będzie w ogóle SNES. Jeżeli chodzi o zwykły NES, to będzie, no bo tam na Pegasusie to dosyć ludzi grało. W tym i ja, to na pewno się pojawi, ale SNES to już był bardziej taki sprzęt mniej dostępny, no. Znaczy mniej ludzi po prostu miało, przynajmniej z tego towarzystwa, co ja znam. Wiesz, może tam później to jasne, jak już nam się skończą klasyki, to możemy pokazywać jakieś ze SNES-a, ale to ja tam kompletnie SNES-a nie znam. To nawet nie wiem, co tam się dzieje na SNESie. Na NESie jak najbardziej, poprzechodzimy sobie ileś tam klasyków też. I co tam jeszcze napisałeś? No, nic więcej. Ostatnio widziałem, że bardzo się podobał wam ten point and click. Ten agent, jak się mówiło po polsku. <laughs> Także myślę, że wkrótce pojawi się kolejna gra tego typu. Przejdziemy sobie, bo opinie widziałem bardzo pozytywne.
Ale będziemy starać się tak mieszać, nie? Mieszać gatunki, żeby się nie nudziło. Pojawią się na pewno też strategie. Pojawią się strategie amigowe. Już miały być w ten weekend, ale jeszcze nie będzie, bo się nie wyrobię po prostu. Jutro będzie ciężki dzień, to nie wiem, czy postaram się zrobić tego live'a, nie? Ale to tak zobaczymy o której. Bo przed nami będą jeszcze amigowe strategie, wszystkie klasyki, będziemy robić taki przegląd, bo strategii nie przejdziemy jednak. Niektóre się da dosyć szybko, a niektóre to wiecie, no to się gra dniami, nie? To nie będziemy tutaj robić scen. Bo widzę, że temat strategii jest bardzo rzadko poruszany, ogólnie na kanałach retro. Więc sobie zrobimy taki przeglądzik samych sztoców. Ale taki porządny, mówię, przegląd, nie po, wiecie, po 15 pół godziny <laughs> na strategię, bo co to jest za przegląd? To nawet nie zdążymy z menu wyjść. Ale tak wiecie, każdą strategię pogramy sobie ze 2 godziny, żeby coś tam było wiadomo, o co chodzi. No i tak to będzie wyglądało. Ale to prawdopodobnie za tydzień. Jutro raczej włączymy sobie na Komodorka właśnie to, co zapowiadałem, że jutro będzie Disco Polo <laughs> na kanale. Nie tylko chodzi o grę, ale też o coś innego, także zobaczycie jutro. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie to, co zaplanowałem. To jutro na pewno będzie Komodorek. A pojutrze albo Amiga, albo ten Ghosts 'n Goblins sobie zrobimy drugi trening. To jeszcze zobaczymy. A jeżeli by była Amiga, no to bym chciał sobie w tego Panga pograć. O kurde. Tu nie można wlatywać w te murki, bo wchodzi nam energia, chociaż widzę, energii mamy pełno. Energia się tam doładowuje chyba co planetę. No jest. Aha, to już ostatnim podstaw. <laughs> No to za bardzo żeśmy nie pograli. No i koniec, tak? I jest zapętlone.